Jak wyglądamy?
Planowo. Dotrzemy za jakąś godzinę.
Świetnie.
Kieł Ganesi. Nic dziwnego, że złupili Hojsalów. Niezłe cacko. Masz coś?
Spokojnie.
Wiesz, jakoś nie mogę się uspokoić.
Ekspert Asava wciąż ci siedzi w głowie? <laughs> Bez obaw.
Asav albo już jest w Gac, albo siedzi nam na ogonie. A do tego ma broń, transport i małą armię i...
Jak już mówiłam. Bez obaw.
To chyba jakiś klucz.
Może? Zobaczmy. No dobrze. Trójząb to broń Ganesi. Łuk należał do Parashuramy. No a topór był darem od Siwy. Wielka bitwa.
Co?
Ta, w której Ganesia stracił kieł. Dam głowę, że jak znajdziemy te symbole, znajdziemy kieł.
Nieźle, Fraser.
O, wiesz. To zasługa mojego taty. Lubił hinduskie mity.
Zaraził cię. Pewnie jest dumny. <laughs>
Jasno się robi.
Idę się szykować. Dobra robota.
PS4 for the players.